Witam się, Drops oraz ze mną Forceman.
Jam?
I gramy Battlefield trójeczkę. Co-op. Misja Exodus bodajże. No i jak? Wczytujesz się, bo ja już mam jakieś dźwięki.
No już jestem. Nie, już jestem.
Okej.
Jesteś za mną.
No jestem. A to ja kojarzę, to było w tym miejscu z początkowych misji.
No.
Czekaj, bo troszkę mi to za głośno idzie. Zapisz.
Chodź.
Już jestem.
Chodź, bo już jakiś zwiadowca jest. Idź tam gdzieś, bo tutaj, żeby tak po dwóch stronach.
Dobra. Nie, nie widzę. Znaczy zabić go? Bo tam widzę jakiś kolesi.
No strzelaj u mnie.
Dobra. Bo to ogólnie coś tu jest jakoś fabularnie połączone z singlem, czy...
No tak, tu jest właśnie ewakuacja tych wojsk ostatnich.
No właśnie, bo ja kojarzę ten mościk, bo chciałem sobie w singla zagrać. No i właśnie. I akurat do tego momentu doszedłem, to kojarzę. Aha, tym się kuca, dobra.
Ja już idę.
Sorry. Mhm.
Już, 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 już.
Dobra.
Jesteś, jesteś.
Jestem. Podszedłem sobie tutaj, bo to są takie fajne worki, co się mogę skryć za nimi. Aha, tam widzę. Kurde, aha, a idziemy tam? Idziemy tam do nich?
Znaczy nie ja tu idę, bo mam linę. Ty masz na...
Aha, okej. Ej, czołg tam jest.
Kuźwa.
Już tam idę.
Kuźwa, nie.
Tylko ten czołg tam do nas strzela.
Czekaj, nie, bo ja już popełnię.
Dobra. Dobra, jesteś.
Ja.
Ej, co z tym czołgiem? Jak my go mamy rozwalić?
Ja mam to... Daj dwójkę.
Aha, okej.
To jest takie namierzające. Level. Poczekać, aż ci zacznie ciągłym tym.
Udało się? Nie, no jedzie dalej chyba.
No już nie, już.
Dobra, okej.
Jak chcesz amunicję, to tutaj masz.
Nie, spoko. Granat, granat, granat gdzieś jest.
Raczej ich.
Dobra.
Gdzie te gnoje? A tu jest. Aha, nie zauważyłem. To jak coś to mów, bo ja nie...
Dobra, nie, dobra. Jeszcze dużo żyć.
Dobra, idę. Dobra. Czekaj, idę tam na drugą stronę. A zaraz ja też padnę.
Dobra, nie.
Jak się położyć?
Z.
Okej, okej. Padnij, no i dupa.
Czekaj już.
Nie, bo kucałem kontrolem, ale właśnie się chciałem położyć, a nie wiedziałem to. Dobra. Spokojnie.
Na zachód, chodź szybko. Nie mylę, czołg chyba będzie.
Dobra, idę. Mogę tak zeskoczyć? A, cwaniura. Hopsa, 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 dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, jestem. No i co, idą?
Idą, idą. Co tu widzisz? Gdzie?
Bo tu coś jest.
Te kropki, a to są miny, to ja żem zostawił.
Aha.
To jest moje. Chyba też takie masz. Tylko że przeciw piechocie.
Dobra, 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 dobra.
To...
Ja tu gdzieś jestem i... Ej!
Aha. Dobra, widzę, gdzie są. Na dachu chyba.
No wiem, ale tutaj mógłbyś...
Idę, idę.
Bo kurde, ja się tu podchodzę, bo właśnie widziałem, że tutaj są i ten mnie nagle chycił i jakoś nie wiem, co on mi zrobił. Ładuj! A, ładnie. No właśnie, bo oni stąd przychodzą i temu tu przyszedłem, a nie przewidziałem, że on się mi tam schowa za tym. Ludzie, co za masakra. Nie, to nie, tutaj nie możemy stać. No.
Cofaj się, cofaj się. Już ci pomogę.
Dobra, spoko, spoko. Jakoś się... Nie, no trzeba się wycofać. No, przeładuję sobie.
Dobra.
O, coś udało się, dobra.
Nie, to już koniec chyba.
No co ty gadasz? Serio?
Znaczy nie, jeszcze tutaj chyba będzie ostatnie. To są takie króciutkie misje.
A wszystkie są takie krótkie?
Grałem tylko w 3.
Aha.
Znaczy nie, druga już jest taka trochę dłuższa.
Dobra. No co, aha. Dobra, to nie wiem, gdzieś się tu chowamy za jakimiś autami, czy co robimy?
O, gdzieś tu będą.
Ta, dobra, dobra.
Będą.
Nie, no muszę się trochę obeznać. Chciałem właśnie singla sobie przejść jeszcze, zanim zaczniemy grać, ale jakoś tak, nie wiem, strasznie mnie nudził. O, widzę, idą, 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 widzę, widzę, widzę.
Są, idą, idą.
Jakiś pistolet mi się pokazał w lewym górnym rogu.
Na to, że odblokowałeś.
Aha, no to fajnie. A co mi to dało, że odblokowałem?
No możesz to używać na multi.
Wow. Właśnie w multi też se muszę zagrać, bo wiesz. No, przed leczeniem pewnie powinienem kucać albo coś, no ale. Idą, tam idą. Tam idzie cała gromada. Jakbym tam podszedł, to.
Dobra.
Dobra, oj, ktoś do mnie zaczął strzelać. I niestety nie widzę. A, tam ktoś jest. Dobra. No to jest okej. Ja też sobie legnę tak jak ty, bo w sumie i tak.
Już, czy co?
No właśnie nie wiem.
A tu są.
Gdzie, od drugiej strony jakoś?
No.
Gdzie, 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 gdzie? Aha, widzę, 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 widzę.
Kurczę.
O, rany.
Po prawej, po prawej, tam za murem.
A ja mogę chodzić, uuu.
No, możesz się czołgać.
A to tego nie wiedziałem.
Już, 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 już.
Dobra, dobra. Ja mu dam zaraz.
Tam czołg mają, czy co?
Nie wiem, nie widziałem.
I ciężkie działko.
Ten się cwaniak tu chowa. Nie mogę go frajera zdjąć. Kurde, ja jak spróbuję obejść od drugiej strony.
A, na dachu jest.
Dobra. Podszedłem od innej strony i mi się pokazało to, wiesz, z tym. Żeby, o, że opuszczam.
Gdzie?
Ty patrz, jaki dramat, nie mogę tam podejść.
Gdzie? Aha, no tutaj. Są takie.
No co za głupota. Co, mam tu stać i czekać, aż ci przyjdą?
Ej, cofnijmy się.
No cofnę się. O kurde, czołg. To co, dwójeczka?
No. Namierzaj.
Jest, poszło.
Dobra, dwa pociski raczej wystarczą.
Że snajper gdzieś jest?
No my mamy coś takiego jak snajperka?
Nie.
No, no ja nie wiem.
Chyba że ty masz, bo ja nie mam.
No pewnie nie, no raczej mamy to samo. Wycofujemy się. O, widzę, bo na dachu strzela.
Idą, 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 idą z prawej strony.
Z prawej. Okej, widzę, widzę, widzę. Dobra, ja się wycofuję. A ewakuujemy się, dobra, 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 dobra.
Chodź, chodź.
Idę, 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 jestem za tobą. A, tym helikopterem.
Tak, tak. Teraz tu tak fajnie będą nacierać. Na tym. O, jest, dobra.
No faktycznie, krótkie. Dobra. A, i teraz jeszcze się bronimy, spoko.
No jeszcze można. Choć już nawet ich tu nie ma.
Aha. Spoko. Wow, udało się. Pobiłem swój własny rekord. Nieźle. No, troszkę mniej punktów. Dobra. Więc to było na tyle w tym odcinku, tak więc do usłyszenia i na razie.